Słucham? Co?
Nie, nie jednego mam syna, który jest
I co zrobiliśmy, że nie
Sekundkę, jeszcze chwilę na podejdę, nie?
To czekamy już.
A trzeba notebooków notebooków to już nie ma. Notebooków zepsute to już nie ma. Niech nikogo nie wkręcają, że nie ma miejsc, bo byliśmy jako drudzy, jako drudzy byliśmy, więc było dla nas miejsce.
Ale mało miejsc.
Jeszcze jakieś namiary na nich na przykład? No, jakieś firmy czy coś?
Dobra, teraz tak, yy, bo wy według systemu nam wyświetliliście, że byliście po prezenty typowo jakieś netbooki czy tablety, nie?
Nie.
Tak.
Jak typowo?
Znaczy, typowo.
No, znaczy typowo, no na, na takie prezenty byliście zapraszani, nie?
No tak.
Znaczy, było powiedziane, że przy okazji jak
No, dlatego też,
Nie no, byliśmy zaproszeni na dziesięciolecie, to tak po pierwsze,
będziemy, jak będziemy.
tak.
państwa firmy.
Przez to też, jeżeli wyświetliło nam się to, że na te prezenty, no to jesteśmy tutaj szczerzy i mówimy, że po prostu nie mamy ich, się skończyły, nie?
A dodatkowo miał być netbook. No to nie jesteście szczerzy.
A jak się skończyło, jak my byliśmy jako drudzy w kolejce? Tutaj.
Okej, bo tam państwo byli na coś innego po prostu, nie?
Nie, no wszyscy byli, wszyscy tu rozmawialiśmy na dole, wszyscy na netbooki.
Co pan zrobi?
Jeszcze pani tu pytała, więc niech pan tu nie wkręca takie rzeczy.
No, no z tego, co nam się wyświetliło w komputerze, to tak po prostu wyszło.
Ale wszyscy, wszyscy są na netbooki.
Możecie zrobi- możemy zrobić na tej zasadzie, że ewentualnie wam to dosłać, nie? No bo na tą chwilę ja nie mam tego fizycznie, tak?
Nie, no proszę pana.
Czyli tamci ludzie też nie dostaną nic, tak?
To ja wejdę, tylko spytam ludzi, po co przyszli, dobrze?
Oni mają, ale coś innego, nie? Ale pan nie ma prawa już teraz wchodzić, tak?
Jak mam prawo, bo byłem zaproszony.
Ale pan już jest wyproszony.
A czego pan się boi?
A dlaczego pan w ogóle wyproszony? Było zaproszenie, było
Ponieważ my już...
Nie, ja jestem zaproszony.
potwierdzone, było potwierdzone
Przepraszam, zaczęli...
S M S a panu pokazać?
zaproszenie.
Nie, nie zaczęliśmy.
Okej, zac... zaczęliśmy tam już, dlatego mówię, jak sytuacja wygląda, tak?
Nie. Nie, bo co, bo jesteśmy młodzi i nas nie, nie wkręcicie, to przecież to o co chodzi.
Wie pan co, no...
Samych młodych wyprosiliście.
Okej.
Pani tu stała przede mną, mówiła o netbooka.
Dobra.
Pani pytała, pani pytała pana, czy netbooki są gwarantowane i panią wpuścił i co?
Okej. Pytanie, pytanie, co robimy? Co robimy?
To, to...
Chcecie na wysyłkę, czy co? Czy nie chcecie?
Nie, nie chcę na wysyłkę, chcę teraz. Przyszedłem, przyszedłem na prezentację.
No nie mam, no to co mam zrobić? No to mówię tak jak jest, nie mam. Nie mamy, skończyły się, bo nie dostaliśmy po prostu
Czyli pani oszukuje. Czyli
A
listy.
proszę ten, ja chcę...
tamci państwo też wiedzą, że nie ma? Ci z odeszli wszyscy? Wiedzą, że nie ma notebooka?
No jak nie wiedzą, jak prosili o netbooki, pytali się.
No, tak.
Dobra,
Nie wiem, nie byłem przy
No
y, robimy
żadnej
to mogę ich
tak.
rozmowie.
zapytać jednej z pani?
Y,
Czy, czy, czy...
Nie byłem przy żadnej rozmowie, więc nie wiem.
robimy tak, ja piszę deklarację, żebyście usunęli mój numer ze swojej bazy danych.
E, proszę pana, to nie my dzwonimy. Ja mogę panu dać, podać e, firmę, która dzwoni.
Nie, nie chcę podać. Pan ma mi to robić, a nie tutaj ściemniacie takie rzeczy. Albo dzwonię na policję, że oszukujecie ludzi, zaraz przyjeżdżają.
Firma, która... Ale kochani, pa, panie drogi, moja firma nie zaprasza pana.
dziesięć sekund, konkretna odpowiedź.
To poproszę dane firmy.
To jest firma, która zajmuje się telemarketingiem.
Przepraszam, któryś z panów jeszcze dzwoni, że tu będzie. Tak, zapraszam.
To jest firma, która zajmuje się telemarketingiem.
Pan to mi dzwoni wczoraj?
No gdzie?
Czy który kolega? Powiedział, że będzie na pokazie.
Tak, bo oni tak mówią.
Nie no, no to kłamiecie wszyscy.
No oczywiście, że tak mówią.
Nie.
No to ale ja, jakiś kontakt z państwem muszą mieć, skoro, skoro zgadza się miejsce, zgadza się godzina, zgadza się nazwiska.
Powiem, wie pan co?
No to skąd państwo to mają?
Oni dostają zlecenie na to, żeby po prostu zrobić, my mamy przykładową prezentację i oni mają zaprosić ludzi, tak? I to jest zewnętrzna firma.
Dobra, pan nie tłumaczy, bo mnie tak naprawdę jebie ten netbook, tylko wychodzi o to, o oszustwa, tak? Mnie zapraszacie, wy, wyzwaniacie, po pięć es em esów dostaję, mili jesteście.
Zewnętrzna firma, jeżeli... Więc ja panu daję panu rozwiązanie w tej sytuacji.
Ale ja wiem, że to, to takie rozwiązanie to mnie mam gdzieś, no ja chcę tylko...
Ale robi pan na tej zasadzie,
Ja chcę tylko zobaczyć, czy pani nie kłamuje teraz. Więc chcę tylko wejść, spytać ludzi, co mi obiecano.
robię na tej, robi pan na tej zasadzie, że jak dzwonią następny raz, to pan prosi o wykreślenie swoich danych osobowych i nie wyraża pan zgody na to, żeby do pana dzwonili.
No ale chcę, żeby pan to zrobił, to pana firma mnie zaprosiła, u pana jestem, co, co mnie obchodzi, z kim wy współpracujecie, to proszę, proszę przekazać tej firmie, macie z nią kontakt lepszy niż ja.
Nie, nie moja firma. Nie moja firma. Ja mogę panu...
Nie.
Ale ja nie jestem administratorem pana danych osobowych, ja nie mogę się w pana przypadku akurat wypowiadać jako...
Pan teraz przyjął moje dane osobowe, więc proszę te, chcę też je wykreślenia z tego komputera.
No to dlatego...
Wziął pan telefon, wziął pan, yy, wziął pan imię, nazwisko.
Dlatego wziąłem te same dane, które oni mają, tak?
No to, ale wziął pan, teraz pan jest ich posiadaczem.
Ja mogę panu napisać po prostu, jaka firma się tym zajmuje.
Proszę, oświadczenia pan pisze. Nie, pan mi pisze oświadczenie i pan się podpisuje pod tym, że pan wykreśla te dane osobowe.
Nie, tego panu nie zrobię, bo ja nie mam pana danych osobowych.
Albo dzwonimy na policję. Wziął pan, przed chwilą z komputera pan wklepywał mój telefon. Tego mi pan nie musi pisać, bo ja tego nie użyję.
Ale to jest firma, która pana zaprosiła. To jest firma Verona Consulting, która się zajmuje tym.
Ale co to mnie obchodzi? Ja przyszedłem do pana. Ale przyszedłem do pana firma. Dobra, proszę wykreślić dane z komputera, tak?
I dane tej firmy, która tu jest, bo już teraz tego nic nie robię, a bym chciała, chciała prosić państwa dane tej firmy, która to organizuje wszystko.
Ale ja pani nie muszę dać takich danych, tak?
Musi pan, zaprosił mnie
Ale dlaczego? Pan mnie zaprosił, pan
Moich danych osobowych.
pan.
wziął moje dane osobowe.
Dobra, co robimy?
No to mogę to wykreślić, nie ma problemu.
To wykreślamy.
Tylko że pan jest wykreślony teraz tu u nas w komputerze, ale pana dane wiszą gdzieś.
Nie, no to... Dobra, nie obchodzi mnie, sam sobie poradzę, ale chcę z tego komputera być wykreślony.
Zapraszam. Proszę.
Bo nasz hotel wynajmuje tu salę konferencyjną i słyszę, że jest jakiś problem.
Tak, jest problem, bo ta firma, to ja nie wiem skąd ona się
Mogę zapytać, o co chodzi?
Tak, nas, nas wy, wy, wypraszają, oszukują.
wzięła. To jest po prostu, nie dość, że nas nie wpuścili, byliśmy zapraszani kilkakrotnie, zostaliśmy wyproszeni, bo nie wiem, jesteśmy chyba
Dobra, y, nazwisko.
Brzozowski Bartosz.
młodzi i za, nie będziemy tak naiwni jak tam tamci państwo, nie wiem, nie podważam tego. A pan teraz nie chce nam podać żadnych swoich danych, tylko teraz chce nam wykreślić tutaj z firmy.
Proszę bardzo.
Twierdzi, że kto inny nas zaprasza niż ta firma, która tu współpracuje.
Tak. To jest firma zewnętrzna, która...
I, i prezenty, które były zapraszane i tak dalej, i
Ale
Nie chodzi o to,
prezentacja.
pani...
że zwabiają ludzi jakimiś prezencikami, a potem
Pani mnie,
Dokładnie.
robią sobie...
ale pani mnie zrozumiała. Moja firma zleca to firmie, która zajmuje się takimi rzeczami, która ma bazę danych.
Ale to dlaczego pana firma zleca to takiej firmy, która
Ale te...
No bo my nie mamy bazy danych, tak?
oszukuje ludzi?
To dużo pieniędzy kosztuje.
No ale musi pan jakąś odpowiedzialność ponosić, tak?
No to dobrze, ale no
To dużo pieniędzy kosztuje taka
Skoro pana
to, no to na jakiej podstawie pan zatrudnia taką firmę, która dysponuje danymi, która kłamie?
baza danych. Wie pani co, ale to nie ja, tak? Bo ja nie jestem właścicielem tej firmy.
To co pan tu robi w takim razie?
No pracownikiem jestem, tak jak każda inna osoba.
No to też musi pan mieć odpowiedzialność.
No to proszę to...
Pracownik ponosi
Dokładnie.
Można prosić o jakiś namiar do menadżera firmy?
odpowiedzialność jakąkolwiek.
Dokładnie.
Słucham?
Można prosić namiar do menadżera, kogoś, kto mógłby wyjaśnić to, skoro pan nie potrafi, to ktoś, kto jest nad panem.
Ale ja mówię, jak to wygląda.
Okej, więc ja poproszę o kontakt. My jako hotel trzygwiazdkowy,
No, no to ma pani to samo, ma pani to samo u siebie w swoich danych.
No, to firma Krzak.
To znaczy się, jest firma, która dokonuje rezerwacji w imieniu państwa firmy.
No tak, no i, i do nich można się, z nimi można się kontaktować.
Czyli oni przekazują inne informacje klientom niż ci, co tutaj. Tak samo Państwo wcześniej wyszli, które była
A pan ma umyte rączki.
Czy to jest, to niekoniecznie może być, wie pani, prawda, to niekoniecznie może być
mowa o, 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 świeże, o świeżości i tak dalej.
No pewnie.
prawda, bo to jest tak naprawdę słowo przeciwko słowu. Natomiast my jako hotel, który
Właśnie Hotel Polonia, nie?
No,
No to
y, ma dobrą
dokładnie.
to tak.
renomę, nie, nie, nie
No właśnie, a tutaj w tym momencie...
No to przez to, przez to musi pani zrobić na tej zasadzie, że po prostu nie będziemy tutaj dalej współpracować.
akceptujemy takich zachowań.
No to jest najlepsze rozwiązanie, nie?
To jest taki hotel sobie hotel ma gdzieś, nie?
To bardzo proszę, jeżeli, jeżeli jest rzeczywiście, są jakieś rozbieżności, to
Ale to musi pani załatwiać z tą firmą, która umawia, bo oni się zajmują umawianiem.
tylko najpierw ja chcę sprawdzić to, tak?
No.
Bo ja mówić, oskarżać to ja mogę każdego o wszystko.
Oni zajmują się umawianiem, oni będą do pani dzwonić, oni umawiają dany dzień, godzinę i miejsce.
Ja rozumiem, ale państwo się z czegoś chyba nie wywiązują, tak?
Dokładnie, z tego co umawiają ci, co dzwonią. Nie wiem.
No wie pani co, ja nie, nie, nie mogę za to odpowiadać, jak oni umawiają, tak?
Nie, no panią
Tak samo jakby ktoś,
Oni mogą,
wynajmuje, no
ktoś dzwonił do, mo do
oni mogą
proszę, pan, proszę.
mojego ucznia, powiedział, że uczę matematyki, a jestem polonistą.
wszystko powiedzieć, nie?
No proszę pana.
Ale o co jeszcze raz, że co?
Ta sama zasada, jakbym też dzwonił do mojego ucznia, powiedział, że jestem polonistą, a jestem matematykiem. No to, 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 to w ogóle jedno się nie ma do drugiego.
Ja pani mówię tak, jak jest.
Byliśmy zapraszani na prezentację o, o, o świeżej...
No ale to ja panu mówię, pora, poradzę panu chociaż, niech pan porozmawia z władzami swoimi, że no źle coś robicie, tak? Bo, bo to nie gra.
No wie pan co, my już mamy, tak, mamy takie właśnie informacje.
Ale to jaki system? Taki system, że wszystko jest nie tak, no proszę.
Nie, no mamy takie informacje i dlatego też, no wie pan, ode mnie to za dużo nie zależy.
Dobra, jak tak będzie pan powie, co będzie pan chciał teraz, dobra.
Ja mogę przekazać...
Wykreśla pan, wykreśla pan.
Nie, ja mogę, ja mogę przekazać te dane dalej, tak, te informacje, ale co z tego wyjdzie, no to ja nie jestem w stanie tutaj powiedzieć, nie?
Wykreśla pan, ma tam kilku staruszków, trochę zrobicie. No trochę długo to idzie, nie? Bo w Excelu wykasować to jest tam dwa kliknięcia.
No tak, no tylko akurat jest coś tutaj nie tak, także nie wiem, może się pan bardziej na tym zna, więc proszę bardzo, nie?
Śmiesznie.
Dobra.
Dzień dobry.
Nie otwieram, bo i tak już
A państwo? Jakie nazwisko? Rozumiem, że też państwo chcą być wykreśleni, tak?
No wie pan co, no tak, no bo no wie pan, no jak przychodzę, to nagle okazuje się, że nic, mają być wszystko załatwione.
No słuchajcie, ja mówię tak jak jest, no kurczę, no ja też nie jestem od tego zależny, ja jestem tylko pracownikiem, no.
Dobra.
Albo pojadę, będę zarabiał pieniądze, żebym przeżył moja rodzina, albo nie pojadę i nie będę zarabiał.
No, wie pan co, jest tyle teraz pracy dużej, dużo i to takiej uczciwej, więc
Wie pan co, ale ja w tym momencie... Tak, dużo możliwości. Ja w tym momencie muszę płacić teraz za nianię, gdzie musiałam dziecko zostawić, bo dostaliśmy tu zaproszenie. Nie dość, że byliśmy jako drudzy, nazwiska nasze są spisane, więc te kartki też bym poprosiła, czy dostały się? Te kartki, które było imię i
Nie, no kartkę
mandat, mandat, mandat.
nazwisko.
pan, kartkę pan miał.
I zostaliśmy wyproszeni, czekaliśmy to, aż wszyscy zostaną wpuszczeni. I moje dziecko teraz jest cały czas z opiekunką, tak, którą muszę zapłacić. I jeszcze pan mówi, że niestety musi pan nas wyprosić. No, pomijając prezent, no ale no proszę pana.
No niestety tak to wygląda.
Nie no, w ogóle mi taką pracę, nie no, proszę jeszcze ten, y, zapisać, tak?
Są państwo wykreśleni.
Że...
No jest pan wykreślony, to jaką zmianę mam zapisać?
No, a pan zrobi cofnij i będzie, tak?
Numer dwa pana nie ma.
Yy, zaraz, bo...
Kliknie pan edyt, zapisz, tak?
Jest.
Okej, dziękuję.
Dziękuję również.